Hej, nazywam się Magda Tomalak, witam wszystkie zodiakalne barany. Zobaczymy dzisiaj, co czeka Was we wrześniu 2022. Karta koło fortuny i pustelnik. Ok, czyli czuję, że miałaś za sobą jakiś trudniejszy okres, może przydarzyła Ci się jakaś wielka zmiana, która nie poszła po Twojej myśli, czy w sensie taka zmiana, którą planowałaś, czy planowałeś i coś poszło nie tak, albo ogólnie coś się zmieniło w Twoim życiu, może coś, czego się nie spodziewałeś, na przykład strata pracy, jakieś trudności w związku, w jakichś relacjach, czy no ewentualnie mogło to być takie gorsze samopoczucie no, z różnych przyczyn, które no, zmusiły Cię w pewien sposób do takiego wycofania się z życia, skupienia się może bardziej tutaj na tej sytuacji, na tym problemie, na szukaniu rozwiązania, na no ogólnie takie wycofanie się trochę z życia, ale przez to, że tutaj mamy kartę pustelnik i to jest w tej takiej wyższej energii, bo w tej talii każda karta ma niższą i wyższą energię, jakby dwie wersje, to mam takie poczucie, że już jakby we wrześniu uda Ci się wyjść z tej właśnie, z tej niższej energii, tak? Z tego trochę dołka jakiegoś, może depresji, czy może ogólnie z takiego przytłoczenia, tak? Bo może w związku z tą zmianą dużo rzeczy musiałeś czy musiałaś zrobić, przeorganizować w swoim życiu i na tym się skupiałaś. No a właśnie no teraz ten pustelnik tutaj sugeruje, że we wrześniu uda Ci się wyjść trochę do świata, wrócić do żywych i tutaj spojrzałam jeszcze na dół, czyli właśnie nastąpi taka zmiana, tak? Może zobaczysz teraz we wrześniu, że ta zmiana, która nastąpiła, która no, wstrząsnęła może trochę Twoim życiem, Twoją taką codziennością, może miałeś wrażenie, że cały świat się zawalił i teraz to już wszystko tylko będzie źle, to prawdopodobnie zauważysz, że te zmiany wyszły Ci na dobre, tak? Może Cię zwolnili z pracy i byłaś załamana, ale znalazłaś nową pracę i okazuje się, że jest dużo lepsza, tak? Czy może masz lepsze tam towarzystwo w tej pracy, lepszą wypłatę, bardziej lubisz to, co robisz, czy w relacjach podobnie. Także ogólnie mam takie poczucie, że zobaczysz, że to, co było trudne ostatnio, jakby no, wyjdzie Ci na dobre po prostu, tak? I jakby już zakończysz ten pewien rozdział tych trudności, przez które gdzieś tam przechodziłeś czy przechodziłaś. Ok. Przy okazji pamiętaj, żeby zasubskrybować mój kanał, w ten sposób nie ominą Cię żadne czytania, które publikuję. A jeżeli jesteś zainteresowana czy zainteresowany czytaniem indywidualnym albo sesją indywidualną, to w opisie poniżej znajdziesz link do mojej strony, przez którą możesz zamówić czytanie dla siebie.
Ok, zobaczmy dalej. Mamy kartę Kochankowie. Rydwan i siła. I dokładnie to jest to, co mówiłam, tak? Że jakby ruszysz teraz z kopyta do przodu, znajdziesz w sobie tą siłę, tak? Nową motywację, nową chęć do działania. No i na początku ta karta Kochankowie właśnie sugeruje jakąś nową relację, czy to właśnie taką romantyczną, osobistą, czy nawet w pracy na przykład, tak? Może nowi klienci, albo nowa praca, nowy pracodawca. No generalnie jakaś nowa, pozytywna umowa, powiedzmy, tak? Czy to taka między dwójką ludzi, czy jako relacja taka prywatna, czy jakaś nowa praca na przykład. Czyli tak jak mówiłam, tak? To, co tutaj poszło nie po Twojej myśli, czy jakby no, ten los się odwrócił, prawdopodobnie niespodziewaniem, trochę nawet takim zaskoczeniem, bo też na początku sierpnia mieliśmy no, ten duży aspekt astrologiczny z Uranem, który jest bardzo nieprzewidywalny. To teraz jakby zobaczysz, jakby znajdziesz coś nowego, kogoś nowego, tak, w zależności od tego, jaka to sytuacja była w Twoim przypadku i poczujesz teraz taką nową motywację, chęć do działania. Dobra, zobaczmy w takim razie, co w sferze finansów, kariery, pracy. Paź mieczy, król kielichów i siódemka buław. Okej, czyli jeżeli ta sytuacja, o której mówiłam, dotyczy pracy, to ten paź mieczy wskazuje tutaj na tą zmianę, tak? Na ten krok, jakby na to rozpoczęcie nowego rozdziału, w którym czujesz większą harmonię, większy spokój wewnętrzny, czyli może zmiana pracy na jakąś bardziej spokojną. Albo nawet jeżeli właśnie ta sytuacja nie dotyczy tego, no to albo zmienisz na przykład pracę na nową, w której lepiej się czujesz, w której pewniej się czujesz, w której może jest ogólnie mniej konfliktów, może nawet nie tyle mniej pracy, co nie ma jakiejś takiej presji czasu na przykład, tak, że spokojnie wyrabiasz się z tym, co musisz zrobić. Albo nie nowa praca, tylko może po prostu energia w obecnym miejscu pracy się zmieni, tak? Czyli po prostu będzie Ci się tam pracowało tak przyjemniej.
Będziesz mieć większe takie poczucie tego, że jakby znasz się na tym, co robisz, czy może jakiś czas temu zaczęłaś, czy zacząłeś nową pracę i trochę jeszcze miałeś takie poczucie, że nie wiesz w ogóle, o co chodzi, nie wiesz, <laughs> co się dzieje, a teraz może już nabierzesz takiego, jakby poczujesz, że nabrałaś, czy nabrałeś większego doświadczenia w tej swojej pracy i przez to tak więcej takiej pewności w tym, co robisz. A odnośnie tej siódemki buław, to czuję, że to też może sugerować taką Twoją postawę, umiejętność stawiania granic, czyli może ktoś Ci wchodził na głowę, tak? Szef za dużo obowiązków Ci dawał, a nie płacił, czyli jakby będziesz mieć teraz energię, będziesz mieć siłę, będziesz mieć motywację, umiejętność do tego, żeby postawić granice, do tego, żeby powiedzieć nie, ja nie będę tego robić, tak? Nie umawialiśmy się na to, nie mam wpisanego tego w umowie, nikt mi za to nie płaci, więc nie będę wykonywać po prostu żadnych dodatkowych zadań, bo dlaczego miałabym to robić, tak? Czy miałbym to robić? Czy ewentualnie, jeżeli jakieś konflikty może się będą pojawiać, gdzieś jakieś plotki w miejscu pracy, coś takiego, to też będziesz mieć jakby spokojnie poradzisz sobie z tym, żeby się od tego odciąć, tak? Nie będziesz mieć potrzeby, żeby jakoś angażować się w to, mieszać się w jakieś, no właśnie jakieś konflikty niepotrzebne, tylko będziesz w tym swoim takim wewnętrznym spokoju, w takiej pewności siebie, w spokoju sobie pracować, robić swoje, bez wchodzenia w jakieś niepotrzebne konflikty. <clears throat> Zobaczmy, co w relacjach, w miłości. Karta umiarkowanie, as mieczy i piątka monet. Czyli czuję, że to będzie raczej taki moment, ten miesiąc, tak? To będzie raczej taki czas, w którym bardziej skupisz się na sobie, ewentualnie na swojej pracy. Będzie to raczej taki czas, gdzie zregenerujesz trochę swoje siły, raczej sobie odpoczniesz. Nie widzę tutaj za dużo jakichś takich właśnie kontaktów towarzyskich, raczej też nie jakieś nowe relacje. Oczywiście może się to zdarzyć, wiadomo, to jest czytanie ogólne, więc dla każdego z Was to nie musi się wszystko w 100% zgadzać i dokładnie tak się wydarzyć, ale ogólnie tak jako jakby taki główny motyw tego miesiąca, czuję, że to będzie tak jak ta karta Umiarkowanie, czyli taki znalezienie balansu pomiędzy tym, co moje, tym, co czyjeś, tym, jak ja lubię spędzać czas, tym, jak partner lubi spędzać czas, żeby na przykład nie będziesz robić cały czas tego, co twój partner lubi, tylko też tutaj zaczniesz jakby stawiać granice, tak? Na zasadzie, hej, cały czas oglądamy takie filmy, jakie ty lubisz, ja mam ochotę dzisiaj obejrzeć taki film, jak ja chcę, tak? Możesz dołączyć, a jak nie, to sobie obejrzę sama czy sam i tyle, tak? Jakby mam dosyć naginania się ciągle wiecznie dla kogoś, czy tak samo, nie wiem, ze znajomymi może gdzieś wychodzisz i zawsze robisz to, co oni chcą, to teraz raczej powiesz, że no, ja mam ochotę zrobić coś innego, więc możecie zrobić to ze mną, a jak nie, to po prostu zajmę się tym sama, albo sobie posiedzę sobie sama, bo chcę odpocząć tak tutaj po tych wielkich jakichś tam zmianach, przebojach, które gdzieś tutaj w moim życiu się wydarzyły. Okej, zobaczmy w takim razie jeszcze co... Albo dobra, może z tych kart. Jakie jeszcze uczucia, emocje będą Ci towarzyszyły we wrześniu? Ekstaza. To się może wiązać z tym właśnie, z tym nowym tutaj, co będzie, tak? Czy to nowa praca, czy będziesz podekscytowany, podekscytowana tą nową pracą, czy może jakimś nowym miejscem zamieszkania, czy może nową relacją. Nawet jeżeli to, no tak jak mówiłam, tak to trochę taka sprzeczność tutaj jest, jakby z jednej strony, chociaż no właśnie dlatego, że bardziej czuję, że to się tyczy pracy, jakichś takich bardziej oficjalnych spraw niż relacji takich romantycznych. No ale jeżeli to tak czy inaczej, to może zaczynasz teraz nową relację i w tej nowej relacji umiesz bardziej stawiać swoje granice, tak? Czyli w poprzedniej relacji, ta, która się teraz zakończyła, jeżeli taka sytuacja z Tobą rezonuje bardziej, to może partner właśnie wchodził Ci na głowę, cały czas było tak, jak on czy ona chciała, a tutaj poznasz kogoś nowego i od początku będziesz stawiać te swoje granice, tak? Bardziej będziesz stawiać na sobie, żeby ta relacja była od początku no taka na równi. No ale tak czy inaczej ekstaza, czyli cokolwiek nowego przyjdzie w tym miesiącu do Twojego życia, to będzie Ci to sprawiać <laughs> relacje, satysfakcję i radość. Dalej mam obojętność i triumf. Obojętność myślę, że to troszeczkę taki sceptycyzm, może taki zdrowy rozsądek na takiej zasadzie, że no, miałam tutaj już coś, powiedzmy, jakąś fajną relację, koniec końców jednak nie wyszło, nie było tak jak chciałam, żeby było, teraz poznaję kogoś nowego i owszem, cieszę się z tego, ale też zachowuję taki zdrowy dystans, obserwuję tak, jak ta relacja się rozwinie i nie wskakuję no, co od razu na głęboką wodę, mimo tego, że mam nadzieję na to, że będzie dobrze i cieszę się z tego, co się wydarzyło. Chociaż ten triumf też mam takie poczucie, że to jest właśnie to, że zobaczysz jakby pozytywne efekty, pozytywne skutki tej zmiany, gdzie na początku myślałeś, czy myślałaś, że ta zmiana to po prostu całe życie ci się zawaliło już, nie? A teraz zobaczysz właśnie, że o nie, jednak się pomyliłam, jednak na dobre mi to wyszło. Dobra, co jeszcze chciałam zobaczyć, co będzie największym wyzwaniem dla Ciebie w tym miesiącu? Okej, król monet i dziesiątka mieczy. Okej, czyli to może być jako wyzwanie. Może pojawić się w Tobie też jednocześnie pewna nostalgia za tym, tak? Że na przykład poznajesz teraz nowego partnera, no ale skoro niedawno się rozstałaś z poprzednim, to jeszcze może się pojawić właśnie jakiś taki smutek, sentyment, trochę tęsknoty za tamtym, mimo że tamta relacja na przykład no, nie była w 100% idealna i jakoś nie dawała Ci takiej satysfakcji, jakbyś sobie tego życzył czy życzyła, no to mimo wszystko, no zawsze jak coś tracimy, co by to nie było, to jakiś smutek, jakiś sentyment mniej lub bardziej się pojawia, więc to może być to coś takiego, z czym będziesz musiała sobie poradzić. Ewentualnie jeszcze w drugą stronę czuję, że tak, nam się zawsze wydaje, że my chcemy czegoś lepszego, chcemy lepszych relacji, chcemy lepszych pieniędzy, lepszej pracy i tak dalej, ale jak to lepsze do nas przychodzi, to dlatego, że jest to nieznane, że jest to coś poza naszą strefą komfortu, to my i tak możemy czuć pewną obawę przed tym, czasami możemy sabotażować siebie, żeby mimo tego, że wydaje nam się, że chcę więcej zarabiać, no to będę robić wszystko, żeby nie zarabiać więcej, tak? Bo z jakiegoś powodu mnie to przeraża. Jakieś mogę mieć gdzieś tam ukryte takie przekonania w sobie, na przykład no, przed większymi pieniędzmi, tak? Od dziecka gdzieś tam słyszałam, że duże pieniądze, tak, to, że dobrze tylko zarabiają tylko złodzieje, czyli albo źli ludzie, więc jak będę zarabiać więcej, no to będzie to jednoznaczne z tym, że jestem zła, tak, albo że jestem złodziejem, czy coś takiego. I czasami gdzieś w naszej podświadomości takie przekonania pracują, jak taki właśnie wirus w komputerze, gdzieś nas tam sabotażują, mimo tego, że nie mamy tego świadomości, więc tutaj mam takie poczucie, <laughs> że to może być jakaś taka sytuacja, gdzie masz przed sobą coś lepszego, właśnie wychodzisz do, jakby zamykasz jakiś trudny cykl w swoim życiu, tak, czyli no, biedę powiedzmy, tak, to, że jakieś problemy finansowe, czy jakąś trudną relację, czy pracę, która po prostu Cię wykańczała.
I stoisz teraz na progu do tego dobrego i teraz pytanie, czy odważysz się wyjść po to, co dobre, czy będziesz sabotażować ten swój sukces i nie podejmiesz się tej swojej szansy. <clears throat> No to wyzwanie, a zobaczmy, co będzie w takim razie poradą. Cesarz, czyli no cesarz to jest osoba pewna siebie, cesarz to jest osoba, która planuje swoje działania, a później realizuje je krok po kroku, która ma strategię na to, żeby osiągnąć swój cel, w jaki sposób osiągnąć swój cel. Więc myślę, że jeżeli rzeczywiście chcesz czegoś lepszego, chcesz nowej, lepszej pracy, lepszej relacji, lepszych pieniędzy, no to musisz poczuć się jako ten cesarz, tak? Jako osoba pewna siebie i bo pojawią się, to nie, że mogą, <laughs> na pewno pojawią się jakieś obawy i mniej lub bardziej świadome, ale na pewno jakieś obawy przed nowym, lepszym się pojawią, więc poradą tutaj jest to, żebyś była, czy był bardziej pewien siebie odnośnie tego, co chcesz i miał świadomość tego, że jeżeli jakieś obawy się pojawiają, to to są tylko obawy, to są jakiś wewnętrzny krytyk, jakieś właśnie takie przekonania utarte gdzieś nie wiadomo skąd, które możesz zakwestionować, ale przez które musisz jakby przejść. No, na tej zasadzie boję się i robię. Nie, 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 że boję się i nie robię, tylko boję się i tak to robię. To chyba Jacek Walkiewicz coś takiego na ten temat mówił, o ile dobrze pamiętam. Więc tak, no jeżeli chcesz czegoś nowego, to po prostu uzbrój się w taką cierpliwość, w pewność siebie, w taką chęć do działania, w motywację i po prostu działaj, tak? Nie daj się jakimś tam wątpliwościom. Dobra, i zobaczymy jeszcze z tej talii jakąś kartę porady dla baranów na wrzesień. Co my tu mamy? Zbiory sezonowe. Czyli myślę, że jest to też czas taki, w którym, tak jak mówiłam, no na taki odpoczynek trochę, tak jak mówiłam tutaj przy tych relacjach, na takie bardziej stawianie na siebie, na zbieranie efektów tej zmiany, która tutaj nastąpiła. Też mamy ten triumf, tak? Czyli że coś tutaj, właśnie, że zauważysz te zmiany na lepsze, czyli mogą się pojawić lepsze pieniądze, może się pojawić lepsza praca, lepsza relacja, więc myślę, że jest to zdecydowanie czas na to, żeby pozwolić sobie na to, tak? Że to jest moment, w którym teraz możesz się cieszyć tym, co sobie wypracowałaś, czy wypracowałeś gdzieś w poprzednim miesiącu, czy miesiącach, czy może nawet latach, w zależności od tego, jakiej sytuacji to dokładnie dotyczy w Twoim życiu. Okej, no dobrze, to by było na tyle w takim razie. Dziękuję bardzo za oglądanie i do usłyszenia niedługo. Pa!